Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Gościem naszego portalu jest redaktor naczelna pani Zuzanna Kurtyka. Pani Zuzanno, minęły dwa tygodnie od wyborów prezydenckich. Myślę, że już trochę opadły emocje. Jesteśmy w stanie chyba dzisiaj tak już trochę na spokojnie ocenić to, co działo się w ostatnich wyborach prezydenckich. Czy mogłaby Pani najpierw ocenić pierwszą turę wyborów? Jak Pani myśli, dlaczego Komorowski tą pierwszą turę przegrał i dlaczego Andrzej Duda ją wygrał? I jak Pani ocenia wynik Pawła Kukiza, który chyba jest dla wszystkich szokujący?
Tak, te emocje opadły. Myślę, że w wielu polskich domach temat jednak jest na czasie dyskutowany. To pytanie odnośnie pierwszej tury. Hmm. Myślę, że, że Bronisław Komorowski i jego ekipa przegrały, można powiedzieć, że przegrały tą pierwszą turę, bo mieliśmy informację, że przecież będzie jednoznaczne zwycięstwo bez żadnych wątpliwości. Przegrały po prostu dlatego, że nie, nie docenili przeciwnika. Nie, nie, nie oceniono, nie, nie oceniono właściwie nastrojów społecznych. Ocena była bardzo słaba, jeśli chodzi o realizm, a do tego doszła ogromna doza pychy, która myślę, że tą ignorancję popchnęła w taką stronę, no, która jednocześnie zaowocowała takim, a nie innym wynikiem wyborów. No i oczywiście trudno tutaj też nie docenić, nie docenić akcji wyborczej przeprowadzonej przez Pawła Kukiza, która w ogóle nie, nie była chyba brana pod uwagę przez Bronisława Komorowskiego, a jednocześnie okazało się, że jest on, że ona zaważyła na tym rezultacie, jeśli chodzi o pierwszą turę wyborów. Natomiast co do zwycięstwa Andrzeja Dudy, to wielka, wielka, ogromna praca kandydata na prezydenta, ogromna, taka fizyczna wręcz, wyczerpująca, można powiedzieć, że heroiczna. Bardzo dobrze, bardzo dobrze poprowadzona kampania, kampania postawiona na, na hasła, które stanowią na chwilę obecną zapotrzebowanie społeczne. To bardzo dobrze to zostało oszacowane i ocenione, to właśnie zapotrzebowanie społeczne i wyciszenie z kolei kwestii, które zostały, można by tak to określić, zniszczone medialnie w świadomości większości Polaków.
W świadomości większości, która nastawiona z reguły na odbiór informacji medialnych bez korygowania ich, czyli przyswajająca je sobie jako, jako prawdę albo, albo całkowitą prawdę, albo pra, prawie całkowitą prawdę. I to zaowocowało, zaowocowało zupełnie niespodziewanym, przynajmniej dla mnie, nieoczekiwanym sukcesem.
Mhm. Tak, i później jak gdyby nastąpiło to przejście do, do przygotowań do drugiej tury. Tutaj można powiedzieć, że w pewien sposób sztab Komorowskiego i Platforma Obywatelska się jakoś tam obudzili, prawda? Chyba zdali sobie sprawę z tego, że Andrzej Duda zastosował taką taktykę, powiedzmy, że jedna uściśnięta dłoń to jest pięć głosów, tak średnio się w Stanach Zjednoczonych mówi na, te, na to. I rozpoczął się ten pęd do drugiej tury. I tutaj Komorowski chyba popełnił jakieś kardynalne błędy. Co w Pani ocenie zdecydowało, że on jednak przegrał finalnie w drugiej turze?
Ja myślę, że Bronisław Komorowski po prostu taki jest. On nie popełnił niczego nowego, czego nie popełniłby wcześniej. Natomiast w związku z tym, że zostało to jakby pokazane na tle postawy Andrzeja Dudy, zostało odebrane bardzo wyraziście przez ludzi, ale oprócz tego, no to wydaje mi się, że musimy być świadomi, że o tym wyniku, o tej porażce Bronisława Komorowskiego zadecydowało osiem lat rządów jego partii.
Mhm.
Osiem lat rządów partii, która prowadzi, prowadzi, bo ciągle przecież jest u sterów, prowadzi politykę wyniszczającą polską państwowość, politykę całkowicie prounijną, ale nie propolską i to w takiej taktyce nie, że trochę, trochę propolską, trochę prounijną, prounijną albo że z jakąś tam formą pogodzenia tych interesów czy znalezienia kompromisu, tylko totalną prounijną politykę, która niestety jest już w tym momencie, jest to już bardzo dobrze widoczne, jest dla Polski dramatycznie szkodliwa. I jeżeli pierwsze lata rządów tej partii nie, nie były tak fatalne, to tylko i wyłącznie dlatego, że mimo że to schowano głęboko pod dywan i nie podawano opinii publicznej, niemniej jednak, niemniej jednak były to pozytywne skutki wcześniejszych reform wprowadzonych przez rządy Prawa i Sprawiedliwości. I nie były to absolutnie sukcesy Platformy, mimo że tak to podawano do wiadomości. No i jednocześnie musimy, musimy sobie też uświadomić, że pewnie wszyscy wiemy, że no, poparcie takich osób jak Aleksander Kwaśniewski, poparcie dla, Boles-, dla, dla Bronisława Komorowskiego, to w tym momencie to, to nie jest poparcie, tylko to jest popchnięcie go jakby w dół, bo czasy, kiedy Kwaśniewski cokolwiek w Polsce znaczył, już dawno, mam nadzieję, minęły, a utożsamiany jest w tym momencie tylko i wyłącznie z rządami komunistycznymi. Jednocześnie Bronisław Komorowski otaczał się takimi ludźmi jak na przykład Jaruzelski, co zaowocowało z kolei kręgami poparcia w byłych prokomunistycznych notabli. Też w tym na chwilę obecną to już jest nie poparcie, tylko po prostu przeszkoda. Mamy za, za Komorowskim stało osiem lat kolejnych, nie wiem czy ośmiu, czy siedmiu, czy dziesięciu, bo to trudno nawet policzyć, afer korupcyjno-gospodarczych tej ekipy, która jest zresztą bardzo dobrze w swoim krótkim spocie pokazywanym, na, pokazywanym w internecie uwidocznił Cejrowski, bardzo zresztą popularnym spocie, który też swoją popularnością stał się w pewnym momencie hitem internetu. No i niestety, niestety te afery, które, które miały miejsce, one właściwie nie wygenerowały żadnych skutków, one nie, nie wygenerowały żadnych następstw. Ekipa rządząca nadal trwała u władzy i trzymała się dobrze, mimo że normalnie oceniając tak skompromitowana powinna w normalnym kraju o, o silnym, prawomocnym ustroju powinno już dawno przestać, przestać istnieć. Też myślę, że to, to na, ten, na tę porażkę złożyło się, złożył się również fakt, że co prawda niewiele mamy ty, tych młodych ludzi z, poko- z pokolenia na pokolenie coraz mniej, niemniej jednak od dwa tysiące dziesiątego roku do wyborów poszło kolejnych pięć roczników młodych Polaków, pięć roczników ludzi, którym nie da się już mamić przed oczami wielkim sukcesem, jaki to przełom osiemdziesiątego dziewiątego roku przyniósł Polsce, bo oni widzą, że, że dla nich to żaden sukces, bo oni się porównują ze swoimi rówieśnikami w krajach zachodnich. Oni się porównują z kolegami, którzy, którzy pracują w takich samych korporacjach, a zarabiają sześć czy pięć razy więcej od nich, mniej umiejąc i mniej sobą prezentując. I to i tych Polaków, młodych Polaków, którzy, którzy potrafią ocenić w tym momencie realnie swój status i status swojego państwa, będzie przybywało z roku na rok, bo będą do wyborów szły nowe roczniki. Trudno ich jest też zmanipulować, bo są to pokolenia, które nie oglądają telewizji i właściwie nie słuchają tak zwanego, tak zwanego zwykłego radia. W związku z tym sięgają po informacje z zupełnie innych źródeł niż, niż pokolenia starsze. No i myślę, że nie, to strasznie tego dużo jest. Jakby to tak pozbierał wszystko, co, co za tą porażką stało, no to myślę, że również fatalna między, polityka międzynarodowa prowadzona od ośmiu lat. Fatalna. Z tragedią smoleńską w międzyczasie i jej skutkami na arenie międzynarodowej, które stworzyły obraz Polski o, myślę, tak zwanej pseudosuwerennej, wykazały całkowitą zależność od, od Rosji, a wygenerowały następnie wojnę na Ukrainie i ogromne pogorszenie stosunków z państwami sąsiednimi, między, między innymi z Litwą. To jest dopiero, wydaje mi się, dopiero początek tej, tej, tego błędu, tej, tej błędnej polityki, która, która była prowadzona przez ekipę Bronisława i Bronisława Komorowskiego jako prezydenta. No i jednocześnie sama, sama przeszłość Komorowskiego, która stała się na tle kampanii bardzo jasna i czytelna, jego powiązania z W S I, z Fundacją Procivili. Na pewno tutaj wielu, wiele osób sięgnęło po książkę Sumlińskiego, która zresztą jest już nie do kupienia. Zniknęła z półek jak ciepłe bułeczki. Książkę opartą na faktach, którym ewidentnie nie da się zaprzeczyć.
Tak. Mieliśmy też w tym drugim etapie kampanii przed drugą turą taki wybryk, powiedzmy, nazwijmy to tak delikatnie, Tomasza Lisa z podaniem wpisu z fałszywego konta Kingi Dudy na Twitterze. Jaka jest Pani ocena tego? Czy to Lis zrobił to specjalnie według Pani, czy, czy, czy to było rzeczywiście przypadkowe?
Nie, Tomasz Lis swoją postawą chyba nie budzi już tutaj żadnych wątpliwości. Przyczynił się do y, rozpowszechniania wielu kłamstw. Ma na swoim koncie y, szkalowanie y, generała Błasika jako no, rzecz, rzecz autentycznie amoralnej. Wydaje mi się, że y, trudno tutaj mówić o przypadku, bo taka jest, y, taki, taki jest to typ człowieka. Natomiast y, wydaje mi się, że za y, tego typu postępowanie powinien, y, powinien grozić proces, proces sądowy. W praworządnym kraju na pewno on zostałby przeprowadzony i y, za całokształt, y, powiedziałabym tak, twórczości Pan Lis powinien mieć zakaz wykonywania zawodu dziennikarza w moim subiektywnym, jak, jakże bardzo mniemaniu, bo wydaje mi się, że funkcjonowanie dalej w orbicie takiej społecznej kogoś, kto jest już tak skompromitowany, jest dla nas jako, jako dla, dla społeczeństwa to jest taki jakby policzek wręcz, no, stygmat hańby.
Tak, pokazuje też brak honoru, prawda, i taką ogólnie degrengoladę, która panuje w tej chwili w, w środowisku dziennikarskim w Polsce. Pani Zuzanno, mam takie pytanie jeszcze, bo teraz może przejdźmy troszeczkę do teraźniejszości. Jak Pani myśli, czy wobec Andrzeja Dudy zostanie rozpętany tak zwany przemysł pogardy, czy przemysł nienawiści, tak jak było z Lechem Kaczyńskim? I, i jeżeli tak, to co zrobić, żeby tego uniknąć?
Wydaje mi się, że, że tak, że
Mhm.
yy, taka kampania będzie prowadzona i będzie to yy, kampania zmasowana. Przynajmniej próba, próba prowadzenia takiej kampanii zostanie podjęta na pewno. Jest, tak, tak sądzę, wydaje mi się, że, że jest chyba tylko jedno wyjście z tej sytuacji na chwilę obecną, które może, może zaowocować pozytywnie, mianowicie prezydent musi wymusić swoją stałą obecność w mainstreamowych mediach.
Mhm.
I to naprawdę stałą, taką częstą, wręcz nieustającą. Z racji urzędu, z racji powagi urzędu przysługującej, to po prostu trzeba za wszelką cenę wywalczyć. Prezydent i desygnowani przez niego ludzie z z jego kancelarii prezydenckiej. Po prostu trzeba wszędzie, jak najczęściej, jak, jak często się da, Polakom mówić, tłumaczyć, pokazywać, informować. Nie można się zamknąć w swoim świecie, w swojej grupie z przeświadczeniem, że robi się dobre rzeczy, bo te dobre rzeczy, jeżeli one nie, nie zostaną pokazane, to one w pewnym sensie w naszym świecie, gdzie informacja medialna stanowi o jego wyglądzie bardziej niż rzeczywista rzeczywistość, tak funkcjonować się nie da. To jest chyba jedyna szansa, żeby wykorzystać, wykorzystać pozycję, tą uwagę urzędu i, i po prostu wymusić taką swoją obecność.
Tak, to jest bardzo mądra rada. I mam takie jeszcze pytanie. Otóż wiele osób zastanawia się, nawet ostatnio słyszałem, że głos też zabrał Antoni Macierewicz w tej sprawie, czy chyba temat rozpoczął Grzegorz Braun, tak mi się wydaje, który po wręczeniu aktu wyboru przez Komisję Wyborczą Andrzejowi Dudzie zaapelował o odtajnienie aneksu do raportu W S I. Jak pani myśli, czy to nastąpi, czy prezydent ujawni ten aneks i jakie to może mieć konsekwencje?
I ja myślę, że prezydent musi działać zgodnie z prawem. Jeżeli tak mówi ustawa, że aneks powinien zostać po odpowiedniej, po odpowiedniej ocenie przez Trybunał Konstytucyjny odtajniony, to aneks powinien zostać odtajniony. Jeżeli ta ustawa jakby składa decyzyjność na ręce prezydenta, no to, to już jest jego, jego własna decyzja. Natomiast wydaje mi się, że ustawa mówi jednoznacznie, że powinien zostać odtajniony, a jest to tylko kwestia czasu, jeśli chodzi o decyzję prezydenta. I w takim wypadku prezydent musi działać zgodnie z prawem.
Aha. A y, jaki scenariusz pani teraz przewiduje, jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską? Czy to głoszenie przez wiele osób, że to już jest koniec tej partii, uważa pani za, y, za słuszne, czy, czy jest jakaś możliwość jeszcze ewentualnie reaktywacji popularności w jesiennych wyborach Platformy Obywatelskiej?
Znaczy, ja mam nadzieję, że, że to jest początek końca Platformy Obywatelskiej. Jak będzie, jaki będzie wynik wyborów, trudno mi w tym momencie przewidywać, ale wydaje mi się, że bardzo wiele zależeć będzie od postawy i od pracy Kancelarii Prezydenckiej i <clears throat> Andrzeja Dudy przez dwa pierwsze miesiące swojego urzędowania. Bardzo wiele też będzie zależeć od, od planu politycznego, tak to nazwę, może Pawła Kukiza, bo to jest jedna wielka niewiadoma, akurat, akurat jego ugrupowanie stanowi taki niejasny, przynajmniej dla mnie, niejasny punkt tych wyborów, więc to na pewno będzie, będzie od niego zależeć. No i jednocześnie niestety z wielkim niepokojem patrzę na, na brak chęci do ciężkiej pracy w niektórych strukturach terenowych Prawa i Sprawiedliwości. W niektórych i dzieje się inaczej, dzieje się dobrze, natomiast w części jest to rzeczywiście problem. Jeżeli nie, nie jestem przekonana, czy, czy jest już wystarczająca, czy jest jeszcze wystarczająca ilość czasu, żeby się do tej pracy zabrać, bo pracować, partia polityczna powinna pracować przez całe cztery lata, a nie tylko przed okresem wyborczym. No ale, ale miejmy nadzieję, że, że Andrzej Duda pociągnie ze sobą większą część swojego prezydenckiego elektoratu, nie zniechęci ludzi do siebie, wręcz odwrotnie, zachęci więcej.
Tak, wydaje się, że takie działania oczywiście są podejmowane, chociażby częstowanie kawą po, po wygranych wyborach, prawda, prezydenckich. To był szok dla bardzo wielu osób. Także...
No to są spektakularne gesty, ja mówię tutaj o konkretnych działaniach.
Mhm. Dobrze. I na koniec jeszcze takie pytanie. Co Pani obiecuje sobie po prezydenturze Andrzeja Dudy i ewentualnie zmianie rządu jesienią, jeżeli chodzi o wyjaśnienie przyczyn tragedii smoleńskiej?
Ja mam nadzieję, że nowy prezydent zachowa się jak trzeba.
Mhm. I tym optymistycznym stwierdzeniem, skądinąd już znanym z naszej historii, bardzo dziękuję Pani i proszę się nie rozłączać, dobrze?
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.